Część. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o panelach winylowych, które świetnie sprawdzają się zarówno na podłodze, jak i na ścianach. Przedstawię Wam aktualne ceny, a także pokażę, jak krok po kroku zamontować je samodzielnie. Jeśli zastanawiacie się nad tym, czy to rozwiązanie jest dla Was, to koniecznie zostańcie ze mną do końca. Panele i płyty winylowe na podłogę i ścianę to produkty, które nie są jeszcze powszechnie znane, a mogą zagwarantować funkcjonalność i niezwykły komfort użytkowania. Panele L V T i płyty winylowe S A estetyczne, atrakcyjne wizualnie i zaprojektowane tak, by zwiększyć wygodę w pomieszczeniach. S A one także idealnym uzupełnieniem aranżacji wnętrz, ponieważ posiadają naprawdę różnorodne wzornictwo. Panele i płyty winylowe na podłogę i ścianę. Winyl, a mówiąc dokładniej polichlorek winylu, jest materiałem, który wykorzystuje się już od lat w produkcji podłog. Jest tak, ponieważ ma on dobra termoplastyczność i odznacza się też dużą wytrzymałością na uszkodzenia mechaniczne. Wszystko to dzięki specjalnej warstwie wierzchniej. Panele L V T produkowane S A najczęściej z kilku warstw winylu, a także z drobno drukowanej winylowej warstwy dekoracyjnej. Panele podłogowe winylowe zazwyczaj mają takie wymiary jak panele drewniane i podobnie się je na podłodze układa, każdy z nich osobno. Winylowe panele podłogowe S A bardzo cienkie, mają od trzech do siedmiu milimetrów, natomiast płytki z litego winylu mają najczęściej grubość od trzech do pięciu i pięciu dziesiątych milimetrów. Niektórym przypominają one popularne kilkanaście lat temu linoleum. Jednak prawda jest taka, że rozwój techniki pozwolił na stworzenie takich paneli, które S A zaprojektowane z najwyższą dokładnością i mogą stanowić produkt ekskluzywny. Na rynku można znaleźć obecnie naprawdę wyszukane wzory tego rodzaju paneli w różnych rozmiarach wielkości paneli. Bardzo często swoim wyglądem mają imitować one naturalne drewno, a nawet kamień. Dzięki temu pozwalają na stworzenie stylowej, a zarazem odważnej i niepowtarzalnej aranżacji wnętrza. Bardzo ważne S A tutaj oczywiście sprawdzone i unowocześnione metody instalacji paneli i płytek winylowych, bo tylko one pozwala na uzyskanie najlepszego efektu. Trzeba tutaj zaznaczyć też, że różnorodność kolorów i wzorów pozwoli na dopasowanie podłogi lub ścian do wystroju reszty pomieszczenia. Bardzo wygodne jest także to, że mogą mieć one rozmiar płytek ceramicznych, ale też wspomnianych już wcześniej typowych paneli drewnianych. A nawet paneli o wydłużonym formacie X L. Te różnorodne formaty można montować według potrzeb, albo metoda klejenia, albo zatrzasku. Warto wiedzieć, że między płytkami a panelami winylowymi zachodzi jednak znacząca różnica. Jeśli chodzi o płyty winylowe, to są one w całości wykonane z winylu, ich gora to T Z W. Winyl użytkowo-dekoracyjny, a dol to winyl techniczny. Natomiast panele winylowe mają konstrukcję warstwowa. Ich rdzeń, czyli środek zazwyczaj stanowi płyta H D F, w części spodniej, czasem też wierzchniej, występuje korek. W tym drugim przypadku na wierzchniej warstwie korka znajduje się oczywiście powłoka winylowa.
Taka warstwowa budowa zapewnia to, że podłoga jest cicha w użytkowaniu. Należy jednak pamiętać, że o zewnętrzną warstwę paneli, która jest plamoodporna i nieścieralna, trzeba odpowiednio dbać. W czasie czyszczenia paneli nie można więc używać wybielaczy, płynu do naczyń czy dowolnych środków chemicznych do podłog. Najlepiej korzystać jest z produktów czyszczących, jakie są rekomendowane przez producenta wybranych paneli. Trzeba bowiem pamiętać, że nieodpowiednie środki czyszczące mogą uszkodzić zewnętrzną warstwę materiału. Panele podłogowe winylowe, parametry. Panele podłogowe winylowe sprawdzają się zarówno w mieszkaniach i domach prywatnych, jak i w obiektach użyteczności publicznej. Jest tak, ponieważ posiadają one określone właściwości, które zapewniają jednocześnie funkcjonalność, a zarazem wygodę użytkowania. Do parametrów tych zaliczyć można to, że panele L V T i luksusowe płytki winylowe. Płytki charakteryzuje dużą odporność S A bardzo wytrzymałe, ze względu na wewnętrzny rdzeń winylowy płytki mają podwyższona odporność na wilgoć i S A odporne na wodę, płytki można więc stosować także w kuchni i łazience, nie posiadają szkodliwych dla zdrowia plastyfikatorów, dzięki ich odpowiedniemu przygotowaniu. Sprawdzają się także w przypadku intensywnego użytkowania, płytki S A bardzo elastyczne, dzięki czemu chronią stawy człowieka, który po nich chodzi, S A ciepłe i miękkie, dzięki cechom gumy, tłumia oraz redukują dźwięki kroków i dzięki temu płytki zapewniają niski poziom hałasu. Płytki S A produkowane tak, by były antypoślizgowe, bardzo dobrze imitują na podłodze naturalne drewno, można przyklejąc je do posadzki i nadal nie stukają, mają zewnętrzną warstwę ochronna, która jest odporna na ścieranie oraz plamoodporna, w razie zarysowań, a nawet przecięć, nowoczesne rodzaje paneli mogą zostać pokryte specjalistycznym preparatem pokrywającym T Z N. Reperującym, który pomoże w odnowieniu warstwy ochronnej, wytrzymałość na uderzenia i wgniecenia, szczególnie w panelach z wielowarstwowa struktura i gęstym materiałem bazowym, maja wysoka ognioodporność, czyli odporność na działanie ognia, najnowocześniejsze produkty. Wybierane S A nawet do montażu podłog na drogach ewakuacyjnych budynków, poprawiają w pomieszczeniu warunki higieniczne, ich uszczelniona powierzchnia utrudnia rozwój bakterii, a zarazem pozwala na stosowanie mniejszych ilości środków czyszczących, ułatwiają utrzymanie czystości. Plamoodporna powierzchnia jest odporna na brud i zapewnia też niskie koszta konserwacji, pozwalają na szybki montaż, najczęściej na jeden z kilku sposobów, o czym później. Gdzie montować płytki, panele winylowe? Klasa użyteczności paneli pozwala świetnie dopasować do wymogów konkretnego budynku i wnętrza. Te o warstwie użytkowej mające grubość trzy milimetry przeznaczyć można do pomieszczeń mieszkalnych. Będą to domowe sypialnie, salony, ale też kuchnie, hol, a nawet łazienki.
Podłogi winylowe posiadające warstwę użytkową wynoszącą od pięciu do siedmiu milimetrów S A idealne do pomieszczeń użyteczności publicznej. Panele podłogowe winylowe dzięki swoim właściwościom mogą być użyte w biurach, pomieszczeniach administracyjnych, galeriach handlowych, obiektach handlowych, lokalach gastronomicznych, obiektach hotelowych, halach lotniskowych. Oczywiście trzeba tutaj zaznaczyć, że płyty i panele winylowe, a częściej mniejsze, luksusowe płytki winylowe, mogą pojawić się nie tylko na posadzce, ale także na ścianie, skutecznie zastępując płytki ceramiczne. Każdy zastanawiający się nad wyborem płytek winylowych powinien wiedzieć o tym, że ich wynoszącą zaledwie kilka milimetrów grubość sprawia, że nadają się one do pomieszczeń z ogrzewaniem podłogowym. Panele winylowe można więc stosować zarówno na posadzki zwykłe, jak i na ogrzewanie podłogowe. Co ciekawe, panele winylowe będą przewodzić ciepło lepiej niż panele drewniane, a nawet lepiej niż płytki ceramiczne, niski opór cieplny pozwala polecać je na ogrzewanie podłogowe. Wada tych produktów jest to, że dość szybko oddają ciepło, dlatego kiedy wyłaczymy ogrzewanie podłogowe, od razu się schładzają. Warto zaznaczyć tu, że w przypadku kiedy panele winylowe S A położone na posadzce, to ona przetrzymuje ciepło dłużej i je im oddaje. Dlatego bilans cieplny jest i tak dodatni. Wspomnieć trzeba także o tym, że na posadzkach niepodgrzewanych płytki i panele winylowe same w sobie dają odczucie ciepła, tak jak podłogi drewniane, w odróżnieniu zaś od zimnych płytek ceramicznych, terakoty czy gresu. Podłoga winylowa cena. Jeśli chodzi o koszta związane z panelami winylowymi, to składają się na nie ceny. Cena paneli winylowych, kleju montażowego albo podkładu, opcjonalnie posadzki samopoziomującej, montażu. I tak, panele winylowe można kupić w cenie od siedemdziesięciu do około dwustu pięćdziesięciu złotych za metr kwadratowy, średnio jest do stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu złotych, klej montażowy. Do płyt winylowych można kupić w cenie mniej więcej trzydziestu złotych, cena za ilość na metr kwadratowy, posadzka samopoziomująca to około dwadzieścia złotych za metr kwadratowy. Cena montażu paneli winylowych zależy od rodzaju, z wykonaniem posadzki samopoziomującej jest to ok. siedemdziesiąt pięć złotych za M dwa, klejenie to mniej więcej trzydzieści pięć do czterdziestu pięciu złotych za M dwa, a montaż paneli winylowych na podkładach wyniesie około trzydzieści pięć złotych za M dwa. Wynika z tego, że jeśli chodzi o cenę podłogi winylowej, to jest on niższa niż ceny paneli drewnianych. Do tego jest to rozwiązanie bardzo wygodne, bo podłogowe panele winylowe nie dość, że są tańsze, to jeszcze bardzo dobrze wyglądają. I są odporne na uszkodzenia. Panele L V T, często stosowane S A w pomieszczeniach narażonych na wilgoć, S A idealnym rozwiązaniem do wnętrz z dużym natężeniu ruchu. Panele winylowe montaż krok po kroku.
Po pierwsze trzeba pamiętać o tym, że przy układaniu paneli winylowych niezwykle istotne jest równe podłoże, trzeba na nie zwrócić szczególną uwagę. Podłoga z panele jest bardzo cienka, może mieć zaledwie trzy milimetry, dlatego przy źle przygotowanym podłożu widoczna będzie każdą nierówność ułożonych już paneli. Do wyrównania podłoża warto zatrudniać fachowców z doświadczeniem w wykonywaniu parkietów. Bardzo często S A to osoby, które będą też w stanie ułożyć płytki ceramiczne czy panele podłogowe. Oprócz tego, że podłoże musi być idealnie gładkie, powinno być ono także proste i bez żadnych pęknięć. Wszelkie nierówności można usunąć stosując samopoziomujące masy cementowe, czy też szybkosznace albo plastyczne masy szpachlowe na bazie cementu. Przygotowania powierzchni zależne S A oczywiście od tego, czy jest to pomieszczenie nowe, czy też poddawane renowacji. W zależności od tego prace mogą bowiem wyglądać nieco inaczej w nowo budowanym wnętrzu. Najważniejsze jest równe wyłanie posadzki. Nie może być ona pofalowana ani nie może posiadać pęknięć, dołków, odprysków, zaschniętych elementów tynku ani plam zaschniętej farby. Uwagę trzeba zwrócić też na poziom posadzki, szczególnie kiedy będzie łaczyć się z innym materiałem, takim jak drewno czy płytki. W pomieszczeniu remontowanym rozwiązania dotyczące przygotowań podłoża S A najczęściej dwa można wiec, zdjąć poprzednia posadzkę. Później wyłać cienka warstwę samopoziomująca i wtedy położyć panele winylowe, na istniejącą już podłogę, stare deski lub płytki, wyłać cieniutka warstwę wylewki samopoziomującej i na nią położyć panele winylowe. Opcja druga pokazuje tutaj ogromna zaletę płytek czy paneli winylowych, można je bowiem kłaść na podłogę już istniejącą, bez konieczności jej ściągania. Wiąże się to wtedy z mniejszym nakładem pracy, mniejsza ilością zabrudzeń i kurzu i oczywiście z oszczędnością pieniędzy. Do montażu paneli winylowych na podłogę i ścianę przydać się mogą różnego rodzaju narzędzia. Będą to, w zależności od wybranej metody, piła elektryczna, klocki dystansowe, przymiar liniowy, ołówek, folia P E i taśma klejąca. Najważniejsze jest zaś, by podłogi winylowej nie przytwierdzać do podłoża za pomocą gwoździ. Układanie płytek i paneli winylowych. Układanie tych materiałów nie jest trudne i przebiega dość szybko. Najpopularniejsze S A zaś tutaj dwie metody, klejona lub wpinana. Pierwszym krokiem jest zawsze zmierzenie pomieszczenia, biorąc pod uwagę kierunek, w jaki układamy podłogi winylowe. Podłogi winylowe można układać na podłozach cementowych, ceramicznych albo drewnianych. Jednak zawsze podłoża pod podłogi winylowe muszą być one stabilne, zwarte, równe i suche. Dlatego też, po zmierzeniu powierzchni wnętrza, kolejnym krokiem staje się sprawdzenie wilgotności podłoża. W przypadku posadzki cementowej wartość ta powinna być mniejsza albo równa dwa procent, natomiast dla podłoża anhydrytowego pięć dziesiątych procent. Sprawdzić trzeba też izolację pod podkładem podłogowym. Najlepiej zaś wykonać dodatkowa jej warstwę, przeciw wilgoci, stosując folię P E. Kolejnym krokiem jest zaś rozpoczęcie montażu samych paneli. Trzeba tutaj trzymać się takich zasad jak montowanie elementów zgodnie z kierunkiem padania światła, pozostawienie dziesięć milimetrów.
Odstępu od ścian i każdego zamontowanego na stałe elementu pomieszczenia, zwrócenie uwagi na to, by w ostatnim rzędzie winylowe panele podłogowe nie były węższe niż pięć centymetrów. Montaż paneli i płytek zawsze należy zacząć od rogu pomieszczenia. W przypadku paneli wpinanych, pióro zawsze musi być skierowane w stronę ściany, a wpust w kierunku wnętrza. Wtedy też, przy pomocy odpowiednich klakał, trzeba zatroszczyć się o wyznaczenie dziesięciu milimetrów odstępu dylatacyjnego. Po ułożeniu pierwszego rzędu, drugi zaczyna się od kawałka, który pozostał z pierwszego rzędu. Zasada ta obowiązuje także w każdym następnym rzędzie. Najlepiej będzie zaś, kiedy między czołowymi krawędziami paneli w sąsiednich rzędach przesunięcie wyniesie nie mniej niż trzysta milimetrów. Oprócz metody wpinania w siebie paneli, można oczywiście zdecydować się na podłogę winylowa klejona, czy panele winylowe samoprzylepne. Jednak w obu przypadkach opisane powyżej zasady S A jednakowe. Podłogowe panele winylowe czy panele laminowane? Cechami wspólnymi paneli winylowych i laminowanych jest na pewno uniwersalność w wykorzystaniu i dużą funkcjonalność, trwałość podłogi i odporność na ścieranie, możliwość montażu tych produktów w przypadku ogrzewania podłogowego. Łaczy je też bardzo dużą różnorodność dostępnych wzorów, kolorów i rozmiarów. Można je też stosować w różnych wnętrzach. Jednak laminowane zazwyczaj składają się trzech warstw: płyty nosnej H D F, papierowej warstwy dekoracyjnej i zabezpieczającego ja laminatu. Ten ostatni musi być twardy, bo to od niego zależy żywotność podłogi. I to właśnie podstawowa różnica między tymi panelami. Podłoga wykonana z paneli laminowanych będzie mniej elastyczna, a zarazem bardziej podatna na uszkodzenia, N P. W przypadku upadku ciężkiego przedmiotu, panele winylowe S A bardziej elastyczne. Będą więc wygłuszać dźwięki kroków, będą też cieplejsze oraz bardziej delikatne dla stop. Przewaga paneli winylowych jest także wyjątkowo szybki sposób ich montażu. Winylowe panele montowane mogą być na istniejących podłozach. Kiedy wybierze się panele winylowe montowane metoda wpinania, cały proces będzie szybki, wygodny, a przede wszystkim czysty. Podłoga winylowa zalety i wady. Wady dla zwolenników materiałów naturalnych, N P. Drewna. Wada takich paneli może być to, że są one materiałem wyprodukowanym sztucznie. Choć jednocześnie sprawia to, że nie zmieniają się one w czasie, tak jak panele drewniane, które mogą zmieniać swoją objętość. Wada paneli winylowych może być także wyższa cena w porównaniu z wykładzinami elastycznymi w rolce. Zalety paneli wydaje się, że zalety tego rodzaju materiałów S A w znacznej przewadze. Można do nich bowiem zaliczyć to, że płyty i panele winylowe na podłogę i ścianę świetnie wyglądają, mogą odzwierciedlać N P. Naturalny wygląd litej deski, a kwadratowe płytki przedstawiać strukturę kamienia. Czasem trudno odróżnić je od ich naturalnego odpowiednika.
Pekinie prezentuje się również podłoga winylowa biała. Nie krusza się i nie ścierają, z biegiem czasu nie zmieniają też swoich kolorów. Nie zmieniają wymiarów. S A wodoodporne, panele winylowe można więc stosować do kuchni i łazienki. S A raczej trwałe, jednak w przypadkach skrajnych, N P. Przypadkowych nacięć, rajz można polać specjalnym preparatem, który pomoże pokryć ubytek i odnowi warstwę ochronna. Maja elastyczna powłokę, która redukuje w znacznym stopniu dźwięki kroków, a do tego jest przyjemna i ciepła w dotyku. Posiadają różne systemy montażu, które można dopasować do zastanego podłoża. Można je montować etapami, bez potrzeby wynoszenia z wnętrza mebli. S A łatwe w utrzymaniu czystości. Płyty winylowe mają niski opór cieplny i można układać je na ogrzewanie podłogowe. Ze względu na rozmiary można łatwo transportować podłogę winylowa nawet do trudno dostępnych miejsc, podziemi, wąskich klatek schodowych. Zaraz po montażu można je użytkować. Jak widać, podłogi winylowe sprawdza się w naprawdę wielu pomieszczeniach, zarówno tych domowych, jak i publicznych. Podłogi winylowe posiadają wiele zalet, które wyraźnie ułatwiają ich użytkowanie. Wykonane z płytek podłogi winylowe zredukują hałas i będą komfortowe w chodzeniu. Wysokiej jakości panel winylowy może być naprawdę estetyczny. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat paneli winylowych na podłogę i ścianę. Mamy nadzieję, że informacje o cenach oraz krok po kroku proces montażu były dla Was pomocne. Panele winylowe to doskonały wybór, który łączy estetykę z funkcjonalnością. Jeśli macie pytania lub chcielibyście podzielić się swoimi doświadczeniami, zachęcamy do zostawienia komentarza. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.